Dzień dobry, dzień dobry. Popatrzymy teraz na całki, znowu gdzie będziemy mieli iloczyny sinusa i kosinusa. Sinus będzie mógł być podniesiony do pewnej potęgi n, cosinus do k, n i k oczywiście to będą liczby naturalne. Uwaga, w tym przypadku, w przeciwności do tego, co było poprzednio, kąt będzie musiał być taki sam, czyli będziemy mieli pewną liczbę rzeczywistą a, uwaga, czyli będziemy mieli sinus i cosinus pewnego kąta, one będą przez siebie mogły być pomnożone i podniesione do pewnych potęg, tutaj akurat różnych. Będziemy mieli różne metody, możemy używać tak naprawdę tej poprzedniej, czyli kasować te wszystkie iloczyny, takie sinus razy cosinus albo sinus razy sinus, cosinus razy cosinus, ale możemy też do tego podejść troszeczkę inaczej, wykorzystując pewien trik. Tak naprawdę interesować nas będzie ta potęga kata, czyli ta potęga, która występuje przy kosinusie. I będziemy mieli metodę, która będzie zależała od tego, jaka ta potęga jest. Mianowicie będziemy patrzyli na parzystość tej potęgi. Patrzymy tutaj na początku na taką sytuację, kiedy k jest nieparzyste. W tej sytuacji będziemy mieli jedno podstawienie. Jeżeli k będzie parzyste, to zobaczymy sobie w następnym filmiku, będzie sytuacja odwrotna. Czyli zobaczcie, w takim przypadku k to jest jakaś liczba postaci na przykład 2 razy l plus 1, prawda? Każdą liczbę nieparzystą możemy w taki sposób zapisać i wtedy zobaczcie, możemy na tą całkę popatrzeć tak, że mamy tutaj sinus do potęgi n tej ax razy cosinus i zobaczcie, tutaj mam do potęgi 2l plus 1, czyli tak naprawdę napiszmy to jeszcze 2l plus 1. To jest ważne, że tego samego kąta. I teraz zobaczcie, korzystając z jedynki trygonometrycznej, będziemy chcieli jak najwięcej kosinusów zamienić na sinus. Czyli będziemy mieli tak naprawdę, no bo cosinus kwadrat dowolnego kąta, napiszmy tutaj ax, to jest nic innego jak 1 minus sinus kwadrat, no tego samego kąta. Jeżeli sobie tutaj zamienimy, to zobaczcie, będziemy mieli tak, całkę z sinusa do potęgi n tego naszego kąta ax, no i teraz otwieramy nawias i teraz parzysta liczba z tej potęgi może zostać zamieniona, czyli będziemy mieli 1 minus sinus kwadrat także kąta ax i uwaga, i to jest do potęgi l, prawda, no bo każdy kwadrat, jeszcze uwaga, zostanie mi tu jeszcze razy 1 cosinus kąta ax dx. Ten jeden cosinus nam tutaj zostanie. I tak naprawdę to, co nam tutaj zostało, będzie nam wskazywało to, jakiego podstawienia będziemy dokonywali. Dokonamy podstawienia, może zamienimy sobie to na jakieś u, właśnie jako, właśnie co? Tak, żeby miał cosinus coś razy a, czy cosinus dx, czyli coś, czego pochodna będzie wynosiła cosinus, czyli tak naprawdę podstawimy sinus ax. Zobaczcie, wtedy du to będzie nic innego jak pochodna sinusa to jest cosinus, czyli będziemy mieli cosinus ax, no tutaj razy a wprawdzie, ale to a nam tu nie będzie przeszkadzało, dx. I teraz zobaczcie, z tego dostajemy, że cosinus Ax dx to jest nic innego jak 1 przez a razy du. I w taki sposób podstawiamy. Zobaczcie to, co dostaniemy. No to 1 przez a będzie z przodu, no i będziemy mieli całkę. Mam tak, sinus, czyli będę miał tak u do potęgi n tej. Tu w kwadratowym nawiasie mamy 1 minus u kwadrat do potęgi l. No i cały ten kosinus zamieniamy na po prostu du. Czyli zobaczcie, co się udało zrobić. Udało się zamienić całkę z funkcji trygonometrycznej na całkę z funkcji nie tyle wymiernej, wymiernej też, ale to jest po prostu nic innego jak pewien konkretny wielomian. Zobaczcie, spróbujmy, tutaj mamy oczywiście pewne takie konkretne podstawienie. Zobaczcie sobie to na szczególnym przypadku. Zobaczcie, jak będziemy mieli całkę na przykład sinus do trzeciej 2x razy cosinus, weźmy sobie do piątej, także kąta 2x dx. No wtedy co dostaniemy? Znowu zamieniamy. Czyli będziemy mieli tak, sinus do potęgi trzeciej kąta naszego 2x, no i tu będę miał co? Razy cosinus 5. No to mamy tak, 4 mogę zamienić, czyli 1 minus sinus kwadrat 2x i to mam jeszcze do potęgi drugiej, no i jeszcze razy ten ostatni cosinus kąta 2x dx. Dokonujemy podstawienia. No podstawienie mam tak jak tutaj, tylko a jest po prostu równe 2, czyli będę tutaj miał tak, u do trzeciej, 1 minus u kwadrat do kwadratu, to jeszcze wszystko razy, uwaga, 1 druga, to jest to 1 przez a, razy du. Czyli zobaczcie, tak naprawdę mam całkę, ta 1 druga mi tutaj przeskakuje, no i teraz muszę to w tej całce wymnożyć. Mam u do trzeciej, 1 minus u kwadrat do kwadratu, czyli mam u do trzeciej, no i tu będę miał co? 1 minus u do kwadratu, czyli 1 minus 2u kwadrat, no i jeszcze plus u do czwartej du, czyli tutaj będę miał tak naprawdę tą całkę, czyli będę miał 1 druga i będę miał w całce co? U do trzeciej minus 2u do piątej i jeszcze u do trzeciej razy u do czwartej, czyli plus u do potęgi siódmej. No i to wszystko będzie du. Czyli mam tak, jedną drugą. No i teraz liczymy. Całka z u do trzeciej, no to będzie 1 czwarta u do potęgi czwartej minus 2, całka z u do piątej, czyli 1 szósta u do potęgi szóstej, no i plus całka z u do siódmej, czyli 1 ósma u do potęgi ósmej, no i to wszystko plus c, gdzie nasza stała c jest rzeczywista. Ja może przejdę tutaj na koniec, jakby w tym miejscu, bo tam nam troszeczkę braknie miejsca, czyli mam tak, 1 druga razy 1 czwarta, czyli 1 ósma u. Nasze u to było, uwaga, sinus 2x, czyli mam tak, sinus do potęgi czwartej z 2x minus 2 szóste, czyli 1 trzecia, mam u do szóstej, czyli sinus do szóstej 2x, no i na końcu jeszcze plus 1 druga razy 1 ósma, czyli 1 szesnasta sinus Do potęgi ósmej 2x. Teraz uwaga, tutaj była 1 druga razy 2 razy 1 szósta, czyli tu nie będzie 1 trzecia, tylko tutaj będziemy mieli 1 szósta, przepraszam, zapomniałem o tej 1 drugiej. No i plus c, gdzie ta stała c jest liczbą stałą rzeczywistą. Zobaczcie, udało się taką całkę policzyć. Zobaczcie, tak śmiesznie tutaj same sinusy zostały. Jakbyśmy policzyli, to być może inną metodą byłyby tutaj także pewne funkcje typu cosinus, ale zobaczcie, wszystkie potęgi są parzyste, czyli tak naprawdę możemy to na sinusy także pozamienić. Zobaczcie, metoda, ona generalnie uniwersalnie będzie działała za każdym razem, no ale zobaczcie, tak ją tutaj mamy opisaną na bardzo konkretnym przykładzie i w ogólnej sytuacji. Pamiętajcie o niej. Ciekawa, bardzo taki szczególny przypadek używający pewnego triku, czyli przedstawienia, że możemy tutaj użyć pewnego podstawienia trygonometrycznego. Popatrzcie na to, no i widzimy się następnym razem. Pa, pa!